Siemka, tutaj Zelkowa Dama, jesteśmy dzisiaj na Egg Warsach i jest ze mną.
Osoba, która się fochnęła na żelkową.
Tak, Krzysia.
Mam focha na ciebie.
To już jest drugi raz próbujemy zagrać, bo przed chwilą chcieliśmy zacząć nagrywkę, a zapomnieliśmy, byliśmy takimi idiotami, że zapomnieliśmy wybrać teamu.
Mów za siebie.
Nagrywamy to w niedzielę i akurat nie wiem, czy to dzisiaj, czy wczoraj wszedł update na Egg Warsy, dość spory. Z nowymi mapkami, ale jesteśmy takimi fajtopami, że nie potrafimy trafić na nową arenkę, więc niestety jest jak jest. No. W skrócie to tyle.
Pewnie niektórzy widzowie mogą się zastanowić, dlaczego mam focha na żelkową. Otóż dlatego, że żelkowa tak dosyć nieładnie mi przed chwilą powiedziała coś.
Tak cię kocham.
Ty myślisz, że to załatwi sprawę?
Hisia!
To nie działa.
Mech. Hisia.
To nie działa.
Misiek. A to już działa.
Próbuję zachować powagę, ale jakoś mi się to nie udaje.
<laughs> Ci się to nie udaje.
Co powiedziałaś?
Znaczy...
<laughs> Zelek!
Oj, znaczy miało być, że nie udaje ci się bez tego początku.
Zelek!
<laughs>
Zelek! Co to za ozdobniki?
Tego nie było, to będzie kruczek.
I takie kurkra, kurkra.
Tam... Kurka, ta, kurka. Ała! Jak mi ktoś walnął? Jezu, chłopie, ogarnij, dał na ratunku, Krzysiek!
Wy, no.
Ała! Jezu, mam 15 diaksów i 6 złota.
Dobra, no to dawaj, ulepszę od razu na drugi poziom diamenty.
Ej, patrz, zobacz na czat. Widzisz, przy okazji się wyświetla, że ktoś upgrade'ował w teamie generator.
Aha, okej. Plus. No i tak informujemy siebie, więc...
No tak, ale wiesz, jak grasz z randomami, to to jest przydatne.
No to, no w sumie racja, no.
Mam pół życia i pół żarcia. Dobra, muszę trochę kupić jedzonka. Pocieszenie jest takie, że gramy z randomami, ale gramy na normalu, a nie na overpower.
No, przynajmniej o tyle dobrze.
Mhm.
Tylko trochę mnie boli fakt, że mamy ten generator złota na pierwszy level.
Niam, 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 niam. Zaraz coś pójdę ogarnąć, gdyby mi nie klatkowało.
Nie wierzę, że Zelkowa zrobiła parkour. I się nie spieprzyła w przepaść. No to spieprzyć to jeszcze nic nie jest złego.
Co?
Ja sobie no słucham.
Krzysiek? Nie mów słucham po pierwsze, to raz.
A dlaczego? Co, możemy mieć coś do powiedzenia?
A po drugie, to tak to jest przekleństwo.
Nie, nie zmieniaj tematu. Skoro zaczęłaś, to skończ.
<laughs>
Słucham, co masz mi do powiedzenia?
Że cię kocham.
A powiedz mi coś, czego nie wiem.
Że jestem debilem.
Może tak, powtarzam pytanie. Powiedz mi coś, czego nie wiem. Czego ja nie wiem. Słucham. Oczywiście, jeżeli chodzi...
Widzę idiotów, którzy mają nieobudowane jajco, ale nie wbiję się do nich, bo nie mają mostu.
Dobra, okej, to już mi coś powiedziałaś, tyle mi styknie. Tyle mi styknie.
O, widzisz?
Dobra.
Mam 20 diaksów i 24 złota.
Ulala, to wracaj.
Masz, rzuciłam ci na dół.
Aha, okej, dzięki. No to i dalej nie mamy już na trzeci poziom.
Dobra. I 26 złota. 7. Zaraz będziemy mieli 3 obsa.
Dobra, dobra.
Jeszcze 2 złota i będziemy... Ile masz złota?
Aż całe 16.
To zawsze będzie...
Masz.
To jeszcze 4 i będziemy mieli na ten.
Rzuciłem ci.
Na obsa. Będziemy mieli zaobsiowane jajco.
Mhm.
Jeszcze jedno.
I uwaga, już mnie stać na łuk.
O mnie stać na 5 obsa.
Dobra. I oczywiście standardowo robimy kamuflaż.
Dzień, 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 dzień.
Dobra.
Tak. Uważaj tylko, żeby teraz nikt nie szedł, bo ja
Dobra, dobra. Dobra, będę tutaj stał na warcie.
rozkopuję jajco. Okej, i teraz tak. Raz, dwa, trzy, cztery i 5.
Teraz wszyscy klaszczemy w komentarzu do Żelkowej, umie liczyć do 5.
Dobra. Wszyscy piszemy, że Krzysiek to pipka wredna.
Ja ci tutaj gratuluję, że umiesz liczyć do 5, a ty mnie wyzywasz. Nie. Nie.
<laughs> Też ciekawe.
A idź.
Co?
Daleko.
Coś, ale coś chyba innego chciałeś powiedzieć.
Idź daleko.
Nie, to nie to.
Ja wiem, co powiedziałem.
Mhm. Jasne.
Mhm.
Dobra, generator złota upgrade'owany, fajnie.
Mhm.
Ja bym tak zrobiła mały wjazd do czerwonych. Co o tym sądzisz? A, ja mam... Nie wiem, po co ja kupiłam seta, nieważne.
Wiesz co, jak chcesz... Słuchaj, brakuje mi jeszcze 10 diamentów i będziemy mieć złoto na czwarty. Chcesz tak, czy tego, zbroję najpierw?
Nie, rób to, a ja sobie pójdę do tych, do czerwonych.
Dobra.
Zrobię im mały wjazd na chatę.
Okej. <clears throat>
Mam nadzieję, że są takimi geniuszami, że nie mają jeszcze łuku. To będzie świetnie.
Akurat w tej runce nam się trochę przefarciło.
No, bo nie wbili nam od razu na jajco.
No właśnie. No to ładnie już mamy złoto na czwarty. Boże, jak to złoto się już szybko regeneruje.
Okej. Zobacz, jaki ten backdoor im robię czerwonym.
Dobra.
Ty nic nie widzisz, prawda? Nie. Ja tak troszkę chcę, żeby mi nie widzieli, żeby to drzewo mnie zasłoniło.
Dobra, okej. Jedziesz. Uwaga, zauważył cię.
A, obsuję jajco. Kurde mać.
Dobra, spokojnie, spokojnie. Ja to wykieruję.
Ała, zrzucił mnie! Uważaj, może czerwony do nas biec.
Dobra.
Bo jest most gotowy. I on może do nas wbić. Ale w sumie jest idiotą i tego nie zrobi. Dobra, walić to, lecę na jolo.
Nie, dobra.
Biegnie!
Czekaj. No nie mogę właśnie.
Rzuć go! Rzuć go, rzuć go.
Mi się ręka ślizga.
Krzysiek!
Słucham.
On zniszczył most.
O ty. Czekaj. Ja mu zaraz biję na ambicje.
Weź mu wjedź na chatę, a ja zniszczę most do nas. Znaczy od środka do nas.
Wjeżdżam mu na kwadrat, czekaj.
Wiesz, że mi zostało tylko 8 godzin jazd na chwilę obecną?
<laughs> To dobrze chyba.
No, niedługo, w sumie do 14 grudnia kończą mi się jazdy.
Dobra.
I będę podchodzić już do egzaminów.
Okej, gdybyś była miła, to bym poprosił trochę diamentów na miecz lub kilof.
Miecz może być, kilo w sumie na miecz już bym miała, a na kifol za chwilkę.
Mam dwa diamenty jeszcze, więc...
No to dobra, to będę miała... To 5 diaksów mi potrzebujesz. 4. Rzuć mi te diaksy koło NPC-ta.
Dobra, masz.
Dobra.
Okej.
1. I let's go, dobra.
Boże, kupiłem...
Okej.
Wiesz, ile kupiłem tego? Refili? Pustaka.
Ile? Masz ten mieczyk i już ci daję kifol.
Dobra.
Proszę, kifol.
Masz połowę oczywiście jeszcze refili.
Miło.
Dobra. Miecz, kifol, refile. Przydało...
I jazda.
Znaczy wiesz co by się przydało, może jeszcze trochę bloczków? Wiesz co, nie wiem po co, ale zupgrade'owałem nam żelazo na trzeci.
No to chyba już nie będzie problem. Właśnie widzę. Nie musiałeś tego mówić, tak się patrzę, co ci się odwala.
Dobra, i mamy już 7 obsydianu. Oni już w żelaznych setach latają.
Kurde. Lipa trochę. Wiesz, że oni teraz mają moc i mogą w każdej chwili do nas bić.
Niby tak, ale trzeba zauważyć to, że...
Że już mamy trochę obsydianu.
To są Steve'y.
<laughs> Że to są Steve'y, tak.
<laughs>
Koniec. Jak nie mają skinów, to są nubami. Na pewno to wygramy. <laughs> Dobra, ty tutaj pilnuj, a ja tutaj bawię się w guarda.
Tak.
Że się tak wyrażę.
Okej. A masz od razu tego sandstone'a, żeby to obudować?
Aha. Tylko nie starczy mi obsydianu na kolejną warstwę do końca.
Ile ci trzeba jeszcze?
3.
Będę miała.
Dobra.
2, 1. Dobra, mam na 3 obsa.
Mhm.
Proszę, rzuciłam.
Dobra. Okej.
Coś ten Steve'ek się kręci. O, kręcił się koło mostu w sumie, więc...
Pyk, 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 pyk. Dobra.
Podwójna warstwa obsa.
No, więc już trochę jesteśmy.
Dobra. To w sumie wystarczy nam podwójna warstwa. No co więcej.
Dobra, jeszcze tutaj pobawię się w boba budowniczego. I trochę tutaj nam zrobię zaporę, żebyśmy się tutaj nie wywrócili, ładnie mówiąc.
Okej. Okej, dobra. Ja pozbieram sobie trochę diaksów. No, pozbieram sobie 24 diaksy.
Dobra.
I kupię sobie miecz i łuk. A tam ci się do nas nie wybierają przypadkiem? Na razie. To by się przydało pójść do nich.
Jeżeli będziesz mieć przygotowany dla mnie set albo chociaż łuk zapasowy taki, to okej.
W sumie tak, bym miała. Najwyżej sobie odpuszczę.
Bo muszę mieć przynajmniej łuk zapasowy, żeby ich zrzucić.
Okej, to już można powiedzieć, że mam.
Bo zgaduję, że jak oni mnie zabiją lub jak ja spadnę przypadkowo.
Ej, idą, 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 idą.
Dobra. Chyba trochę się rozmyśleli.
No, bo zaczęłam w nich mierzyć łukiem, bo wyczaili mnie.
Dobra, dobra.
Kupiłam sobie trochę strzał. Oni chcą do nas iść i strzelają w nas jeszcze.
Dobra.
Strzelają w ciebie.
Coś im nie idzie.
Dobra, próbują strzelać w ciebie. O tak, może taka opcja będzie lepsza.
Dobra.
Kupię sobie troszkę żarcia.
Specjalnie dla Żelkowej tutaj zrobiłem zaporę, żeby nie spadła. Widzisz, jak się troszczę o ciebie?
Bardzo śmieszne. Dobra, teraz troszkę żarcia mam.
Wiesz co, ja ci powiem tak.
Kurde.
Zbudowałem to tak 3 po 3, szczerze mówiąc, a jakoś to nawet wizualnie fajnie wygląda. No popatrz, chodź tutaj w tym miejscu stań i po... No właśnie.
No widzę, jak to wygląda.
Oni chyba się chcą bardzo dostać w piernicz. Co o tym sądzisz?
Można ewentualnie pobawić się w Tarzana i gdzieś z drzew. No, dokładnie.
Tak, tak, tak. Dobra. Ja już mam w sumie wszystko. Praktycznie tylko wystarczy.
No coś mi nie idzie z łuku ostatnio.
Ale zbiorę... Masz problemy z celnością?
No trochę. Chociaż trafiłem dwa razy z rzędu, więc chyba tragedii nie ma.
<laughs>
Nie, bo ja mam nową podkładkę do myszki, tak trochę.
Dostał.
Dostał. Dostał!
Dostał. Ale widziałeś, jak dostał jedno po drugim?
No. Dobra. Ja kupuję... Ja kupuję trochę strzał, kupuję bloki i myślę, że...
A ja kupię skrzynkę i... Jestem idiotką. Nieważne. Kupię skrzynkę, stawię ją tu. I rzucę tutaj łuk i trochę i stak strzał.
Dobra.
Dla ciebie.
K. Dobra, o! Pięknie. Patrz, patrz.
Co dostał? O, jak psyklo. Nie wiem, czemu mnie tak klatkuje, to mnie irytuje.
No też mnie czasami ścina. Dobra, jak chcesz, to mogę się...
Ej, strzelaj w niego, strzelaj w niego. Bo ja będę trochę teraz iść do nich, więc potrzebuję osłony. Ała. On musi mieć zajęcie.
Oj, niebiescy się czają od środka. Ale chyba na czerwonych, wiesz?
Tak?
Na czerwonych idą, dobra.
Dobra, wrac. Aha, no to jeszcze lepiej.
Ej, zrzucić niebieskiego?
Nie, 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 zostaw niebieskiego. Będzie to... Niech mają czerwoni problem. Wtedy im wbijemy.
Okej. Ej, a może napiszę na tym.
Ała!
Na PW, co nie?
Na PW do nich.
Żeby sojusz na radach.
Mhm. Dobra.
Co?
<gasps> Jakim cudem?
Że co?
Jak? Gdzie?
Co?
Gdzie?
O kurde, patrz!
Ale nam zrobił asasina.
O nie, kurwa, nie zostanę mu dłużna.
O!
Wpierdalam się tam.
Zdenerwowała się, już zaczęła używać wygryzu.
Oj, znaczy, wbijam się tam.
Oj, no oj. I z tobą?
Walić to. Walić to, ja nie pozostanę im dłużna.
Dobra. Niech się bawić, to się bawić.
Drzwi walić, nastawić, tak?
Niech się bawić, to się bawić.
Ja nie pozostanę dłużna. Już teraz nie mam nic do stracenia.
Masz mnie do stracenia jeszcze.
Czekaj, jak tu się... No wyżej ja zdechnę. Gdzie jest ten most? A tu jest most.
Niebieski od spodu.
A walić go! Co ci do tego? Jak już tak jesteś bez jajca.
Mam obydwa. Dobra, jolo.
Strzela w nas.
Mam to gdzieś.
Dobra, walić to wszystko.
Albo...
Oj. Albo nie.
<laughs> Jaki parkour.
Jezu. Dobra, ja żyję. Wiesz, tak trochę jesteśmy w przewalonej sytuacji.
Czekaj, biegnie do nas.
Tak?
Jeszcze miecz wyrzuciłem. Przypadkowo.
Jesteś
A!
Ła!
Dobra.
Jezu, jak ja mało życia.
Ja też.
Ała, ała. Dobra, Krzysiek, ratuj nas.
No, staram się.
Mam pół staka refili, muszę to trochę zjeść. Jakim cudem?
Nie wiem. Nie pytaj się.
Gdzie jesteś?
Na dole samym. Iść na górę?
Nie wiem, czy jest sens, no ale dobra, ja się wbijam na górę. Jezu, jak to drzewo jest opatulone z każdej strony.
Robię akcję życia.
Nie wiem, czy tam...
Fuck!
A! Tam jest typo.
Rzucił mnie.
Aj, widzę go. Ła!
<gasps> Ja też.
O Jezu.
Ojeny.
Spopraliśmy.
No, spsuliśmy trochę. Ale dobra, trzeba będzie kończyć odcinek, więc chodź na lobby.
No dobra.
Co za dużo to niezdrowe, a i tak długa rundka wyszła. Ale dzielnie walczyliśmy.
Tak.
Dobra, w takim razie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam odcinek spodobał. Komentujcie, lajkujcie. Do następnego. Trzymajcie się i hej!
Pa, pa!